Witam Państwa bardzo serdecznie z Europejskiego Kongresu Gospodarczego. Dziś moim gościem jest pan Mateusz Baran z kancelarii Crido.
Dzień dobry Państwu. Dzień dobry.
Dzień dobry. dwudziestego drugiego maja, myślę, że to jest taka data, którą powinni polscy przedsiębiorcy sobie w głowie gdzieś tam, gdzieś tam zaznaczyć i obok płatności V A T u e, powinni zwrócić uwagę na to, co się zmieni w polskim prawie, czyli wejdą w życie przepisy wprowadzające e, fundację rodzinną. O tym w My Company bardzo dużo piszemy i, i, i też myślę, że być może większość osób już słyszała, co to jest. Ale jest taki jeden wątek, który moim zdaniem jest najciekawszy, bo wiele osób twierdzi, że ta fundacja rodzinna to jest taki game changer w ogóle dla procesu sukcesyjnego w Polsce. Panie Mateuszu, czy jest?
To może y, od początku trochę. dwudziestego drugiego maja rzeczywiście data wejścia w życie i to może być rzeczywiście ciekawy dzień i może z niektórymi z Państwem się spotkamy w Piotrkowie Trybunalskim, bo sąd w Piotrkowie Trybunalskim będzie tę fundację rejestrował. To tak tytułem anegdoty.
Jest nowa kolejka tam nadal. <laughs>
Dokładnie, już można kolejkę pod sądem ustawiać, numerki sprzedawać. Eee, niewątpliwie jest ta fundacja game changerem. Znaczy to nie jest tak, że się nie dało przeprowadzić sukcesji dotychczas w Polsce, bo nie było fundacji, znaczy były inne instrumenty. Natomiast to jest coś rzeczywiście dedykowanego firmom rodzinnym, dedykowanego samej sukcesji, tak? Więc niewątpliwie to jest bardzo duża rzecz i bardzo dobrze, że to się wydarzyło, ale to myślę, że szczególnie jest takim trochę ubocznym efektem fajnym, to jest to, że dzięki temu my zaczynamy o tej sukcesji rozmawiać, nie? Znaczy, bo sukcesja to nie jest jakby proces, który się dzieje z dnia na dzień, to są często wieloletnie mm, sprawy i, że tak powiem, dojrzewanie do tej sukcesji, tak? A dzięki temu, że mamy teraz tę fundację i też dzięki jakby państwu, nie? Że dużo się mówi o tym, dużo się pisze w mediach, e, to jest dobry moment do tego, żeby na nowo te rozmowy rozpocząć, żeby na nowo o tym procesie dyskutować, a być może też właśnie pewne kroki podjąć i może nawet w oparciu o fundację rodzinną.
No właśnie, jak wygląda zainteresowanie przedsiębiorców no właśnie tą nową strukturą, nową formą prawną, no właśnie z waszej perspektywy? To znaczy, czy rzeczywiście oni są świadomi tego, czym jest fundacja, czy chcą w ogóle ją robić, czy to na zasadzie póki co wybadanie gruntu?
To znaczy, to jest takie środowisko firm rodzinnych ogólnie jest bardzo aktywne od lat, więc ten temat fundacji rodzinnej, on w różnej formie na etapie legislacyjnym już gdzieś tam się pojawiał w debacie publicznej na różnych konferencjach, więc znaczna część firm ma świadomość tego, co to jest fundacja. Zainteresowanie tematem jest bardzo duże. Znaczy my w tym momencie już jakby w przededniu wejścia w życie ustawy mamy jasność co do tego, jak te przepisy będą wyglądały, nie? I na tej, z tego powodu to zainteresowanie jest, jest, jest bardzo duże. To są bardzo fajne spotkania.
Często z właścicielami tych biznesów, z tym pokoleniem nestorskim, z pokoleniem sukcesorów. Prezentują swoją wizję tego biznesu, tak? Ta wizja często jest, jest, jest różna u nestorów, różna e, u sukcesorów. E, więc to rzeczywiście jest bardzo dobry moment pod kątem zainteresowania z powrotem e, tematyką właśnie firm rodzinnych i tematyką sukcesji.
Mhm. No właśnie, fundacja rodzinna ma kilka takich podstawowych zalet, tak? To, to, to o czym pan raz mówił, czy w ogóle jakby umożliwienie takiej dosyć prostej sukcesji, czy jakby inaczej zaplanowanej sukcesji bez konieczności tworzenia jakichś dziwnych umów, tak, między, między różnymi osobami. To jest też kwestia zarządzania majątkiem e, rodzinnym bez konieczności udziału tej rodziny, albo z bardzo małym udziałem. Ale trzecia podstawowa rzecz to jest e, duże preferencje podatkowe, tak? Czyli, czyli no właśnie, tak jeśli ktoś miałby wyciągnąć trzy rzeczy, są te trzy rzeczy e, kluczowe. No ale właśnie, kiedy jakby weszły, czy kiedy przepisy zostały uchwalone, kiedy zostały podpisane przez prezydenta, od razu pojawiły się też w przestrzeni medialnej, no właśnie, różne, że tak powiem, pomysły na to, jak tą fundację wykorzystać do, yy, pięknie mówiąc, optymalizacji podatkowej. Yy, czy pana zdaniem to jest rzeczywiście zagrożenie, że, że osoby będą próbowały to robić, no i to docelowo doprowadzi do tego, że ustawodawca jednak, jednak te przepisy bardzo liberalne jak na polskie warunki pozmienia?
To znaczy, może to może zacznę od tej ostatniej kwestii, czy od stabilności prawa. Czy to rzeczywiście jest dużym problemem i dużym wyzwaniem, tak? No bo my dzisiaj, spotykając się z przedsiębiorcami, bardzo często słyszymy, dobrze, ale jakie są gwarancje, że to w takiej formie będzie, że ktoś tego nie zlikwiduje, nie zmieni w sposób taki, że będzie to już...
Tym bardziej, że już nowelizacja była, tak?
Tym bardziej, że nowelizacja była dokładnie jeszcze przed wejściem w życie, ale z drugiej strony ja myślę, że ta nowelizacja przed wejściem w życie, no to ona była takim, powiedział, dobrym sygnałem, nie? To znaczy, że oddajemy, chcemy oddać w ręce przedsiębiorców coś, co już jest gotowe, czy po prostu wcześniej, bo proces tworzenia Fundacji Rodziny, czy ustawy o Fundacji Rodziny, on, on trwał wiele lat tak naprawdę. I w zasadzie w momencie, w którym już wszyscy myśleliśmy, że tego nie będzie, to jak Feniks z popiołów ten projekt y, odżył i udało się go wprowadzić, tak? Więc myślę, że y, po prostu nie udało się pewnych zmian wprowadzić w tym pierwszym procesie, więc stąd ta nowelizacja. Natomiast jednak spodziewałbym się pewnej stabilizacji, stabilności tych przepisów. No też zwróćmy uwagę na to, że tu w zasadzie wszystkie kluby parlamentarne w zasadzie jednomyślnie, dosłownie kilku posłów głosowało przeciwko tej ustawie, więc jest też szansa, że nawet w przypadku jakichś zmian po wyborach to, to jest coś, co rzeczywiście zostanie. Ale stabilność prawa to jest duży rzeczywiście problem i to jest duża, duża obawa polskich przedsiębiorców co do e, wchodzenia właśnie w nowe rozwiązania, tak? Natomiast jeśli chodzi o preferencje podatkowe, to ja bardzo przestrzegam przed tym, e, przed postrzeganiem fundacji jako właśnie instrumentu jakiejś optymalizacji podatkowej. Oczywiście tam są pewne preferencje i należy o nich mówić i one rzeczywiście często będą takim dodatkowym argumentem do tego, żeby tą sukcesję przeprowadzić właśnie w ten, a nie inny sposób, tak? No ale Mieliśmy poprzedni projekt ustawy, on de facto powiedzieć, że nie miał preferencji, to nic nie powiedzieć, tak, bo on wręcz jakby powodował zwiększenie tego opodatkowania. No i no wtedy, no jeżeli tworzymy nowe rozwiązanie, nieznane, chcemy, żeby przedsiębiorcy z niego korzystali, a ono wiąże się z dodatkowym obciążeniem podatkowym, no to nawet jak ktoś ma bardzo palącą potrzebę sukcesyjną, to rzadko kiedy się zdecyduje dobrowolnie zwiększyć sobie obciążenia podatkowe, tak? Więc te preferencje, one, bym powiedział, są, są istotnym czynnikiem, ale naprawdę nie patrzmy na to jak na narzędzie optymalizacji, bo wtedy te obawy o stabilność przepisów mogą być tym bardziej zasadne. Czyli jeżeli my tutaj jakby firmy, tak, czy właściciele firm zaczną korzystać z tych przepisów w celu osiągnięcia doraźnych, szybkich korzyści, no to pomijając to, że już jakby w przepisach podatkowych są instrumenty do tego, żeby tego typu sytuacje tropić i wyciągać z nich konsekwencje, to dodatkowo jeszcze no to może się odbić później czkawką, bo może się okazać, że rzeczywiście zmiany w tych przepisach się pojawiają szybko i są to zmiany niekorzystne, no i wtedy najgorsze to będzie dla tych firm, które rzeczywiście z wolą sukcesji i z myślą o sukcesji wprowadziły, a trochę jakby taką solidarną odpowiedzialnością poniosą konsekwencje.
Poniosą konsekwencje.
Dokładnie.
Już tak podsumowując naszą rozmowę, e, dla kogo Pana zdaniem te przepisy są najlepsze? Czy która grupa przedsiębiorców rzeczywiście powinna się e, dogłębnie zainteresować tą fundacją rodzinną? Oczywiście nie w maju, tak, bo wiadomo, że tu pośpiech nie jest wskazany, biorąc pod uwagę to, że ten statut fundacji musi być bardzo e, mocno e, nastawiony długofalowo, jakby, tak, czy na wiele pokoleń do przodu, ale ktoś powinien przede wszystkim zainteresować tą, tą fundacją.
No, w zasadzie jakby powiedzmy to jest rozwiązanie najbardziej przeznaczone dla firm rodzinnych, nie? Przy czym teraz jakby nie ma jednej definicji firmy rodzinnej, więc to jest, to jest trochę trudne zadanie. No ale z pewnością są to te firmy, gdzie mamy jakby tutaj, powiedzmy, polskie firmy, ja bym tak powiedział, firmy z właścicielami polskimi. Ustawa nie ogranicza oczywiście, tak? Mogą to też obywatele obcych państw zakładać tę fundację, ale z pewnością jakby tutaj to, ta popularność będzie, będzie duża, zwłaszcza wśród właścicieli polskich firm, no i właśnie firm, które już po tych trzydziestu kilku latach od transformacji osiągnęły też pewną masę, osiągnęły pewną wielkość i powstaje właśnie potrzeba tego, żeby to następne pokolenie zostało w jakiś sposób włączone w biznes. No a też fundacja jest na tyle elastycznym rozwiązaniem, że ona dopuszcza wiele modeli tego, tej sukcesji, nie? Znaczy to, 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 to może być wtedy, kiedy rzeczywiście ten syn czy córka jest w biznesie, pracuje i on dalej się będzie angażował, ale to może być też tak, że my wynajmujemy, wynajmiemy profesjonalnego zarządzającego, tak? A nasze dzieci będą po prostu czerpały z tego korzyści i sprawowały jakieś funkcje nadzorcze, czy gdzieś tam uczestniczyły w podejmowaniu jakichś kluczowych decyzji. Co też jest istotne, fundacja może być też dobrym instrumentem dla osób, które są na przykład w organach spółek. Nawet nie tyle są właścicielami, co są wynajętymi menadżerami, tak? Bo koszty utworzenia i um, utrzymania fundacji no nie będą jakieś bardzo duże, natomiast sprawowanie funkcji w zarządzie spółki no, wiąże się z szeregiem ryzyk, tak? Ryzyka podatkowe, administracyjne, cywilne, karne. No, mamy szereg jakby czynników, które mogą powodować, że ten menadżer będzie narażony na odpowiedzialność swoim e, prywatnym e, majątkiem po prostu, tak? E, wniesienie takiego majątku do fundacji może spowodować, że on jest w stanie jakby taką, powiedzmy, część takich pasywnych aktywów typu jakiś dom rodzinny na przykład, prawda, zabezpieczyć w ten sposób przed takim ryzykiem osobistej odpowiedzialności związanej ze sprawowaniem funkcji.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.